W Katowicach odbyły się uroczyste obchody Święta Narodowego trzeciego maja, które rozpoczęły się mszą świętą w archikatedrze Chrystusa Króla. Po mszy jej uczestnicy przemaszerowali pod pomnik Wojciecha Korfantego. Tam odegrano hymn państwowy, wciągnięto na maszt flagę, odbył się uroczysty apel poległych i złożono kwiaty.
To niezwykłe święto trzeciego maja w sposób szczególny obchodzimy na Śląsku. Gdy Konstytucja trzeciego maja była uchwalana i wchodziła w życie, Śląsk nie należał do Polski. Ta nasza odległość i to, że nie byliśmy wtedy włączeni w nurt dziejów naszej ojczyzny, jest zawsze symboliczna i daje o sobie znać także w tym szczególnym dniu, bo jest to również rocznica wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego, a więc wielkiego zrywu pod wodzą człowieka, który stoi przed nami na pomniku, które miały doprowadzić do powrotu Śląska do Polski.
Niniejszą konstytucję uchwalamy. Po raz pierwszy te słowa zabrzmiały trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Konstytucja, z której pochodzą, stała się manifestem polskiej wolności, polskiej demokracji, polskiej tolerancji i poszanowania praw człowieka. Trzeba nam odnaleźć na kartach Konstytucji trzeciego maja język, który i dziś posłuży do opisu naszych polskich spraw. Konstytucja trzeciego maja jest i powinna być inspiracją dla nas wszystkich. Inspiracją do działania tu i teraz, ku pożytkowi wspólnemu, ku chwale Polski.
Jak co roku uroczyście obchodzimy rocznicę wydarzeń, które dla historii naszego kraju okazały się mieć kluczowe znaczenie. Z dumą i satysfakcją powracamy myślami do trzeciomajowej konstytucji, będącej zarówno przykładem patriotyzmu najwyższej próby, jak i niebagatelnym wkładem polskiej myśli politycznej w rozwój demokracji na świecie.
Dlatego nie sposób przecenić zasług naszych rodaków sprzed ponad dwustu lat, poczynionych dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic. Przecież to ich determinacja oraz odwaga w procesie tworzenia Wielkiej Konstytucji zainspirowały wiele pokoleń polskich patriotów aż do czasów nam współczesnych, do momentu, w którym budowa demokratycznego i suwerennego państwa polskiego stała się w końcu możliwa. Dla mieszkańców aglomeracji śląskiej dzisiejsza data ma szczególne znaczenie. Oto w nocy z drugiego na trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku wybuchło trzecie Powstanie Śląskie, które było naszą wielką regionalną manif- manifestacją patriotyzmu. Ów zryw, podsycony odwagą, determinacją i poświęceniem, okazał się czynem godnym dziedzictwa trzeciomajowej konstytucji, stając się dowodem, że wizje w niej zawarte mogły po latach przybrać realny kształt.